Wracając z Warszawy do rodziców na wieś, Joanna zobaczyła przy drodze zmarzniętą dziewczynkę z plecakiem. Powiedziała, że uciekła z domu, bo rodzice ciągle się kłócą. Joanna zabrała ją do samochodu, ale kiedy zatrzymała się na małej stacji benzynowej, obsługujący zblakł na jej widok i cichym głosem powiedział: Natychmiast odwieź ją do ojca. To córka. Zanim zaczniemy, poproszę was o łapkę w górę. To najlepszy sposób, aby okazać wsparcie i dodać motywacji do tworzenia kolejnych historii. Dziękuję. Joanna Zielińska siedziała przy stoliku w starym dziedzińcu, mieszając kawę małą srebrną łyżeczką, choć cukier dawno się rozpuścił. Jej wzrok błądził gdzieś za szybą, po parasolach i płaszczach przechodniów, którzy w pośpiechu mijali kawiarniane okna. Deszcz stukał miarowo w dach, tworząc rytm, w którym łatwo było się zagubić we własnych myślach. 30 lat. Wiek, w którym kobieta powinna już wiedzieć, czego chce od życia. A ona czuła się jak zagubiona nastolatka.
Piotr Majewski.
Nawet ciche wypowiedzenie jego imienia sprawiało, że serce biło szybciej. Wysoki, elegancki, z tym spojrzeniem, które kiedyś wydawało jej się jedynym na świecie. Obiecywał, że wkrótce zostawi żonę, że ich historia wreszcie nabierze prawdziwego kształtu. Joanna wierzyła, może zbyt mocno. Odrzucała nawet zaproszenia od innych mężczyzn, byle tylko Piotr nie miał powodów do zazdrości. Dziś jednak coś było inaczej. Cały ranek wracała myślami do tego, co powiedział w windzie: Niedługo będę wolny, Joanno. Powiedział to z tym swoim uśmiechem, gdy drzwi zamykały się za nimi, a jego dłoń musnęła jej nadgarstek. Ile razy już to słyszała? 3 miesiące? 4? Może 5? Czas rozmywał się w oczekiwaniu. Tu wolne? Usłyszała nad sobą głos. Podniosła wzrok. Stał tam Marcin Kamiński z działu IT. Wysoki, w granatowym swetrze, z lekko potarganymi włosami. Pracowali w tym samym biurowcu od ponad roku, ale rozmawiali rzadko. On zajmował się serwerami i kablami, ona prowadziła projekty marketingowe. Tak, proszę, odparła, wskazując wolne miejsce naprzeciwko. Marcin odstawił na stolik kubek herbaty i talerz z kanapką. Uśmiechnął się tym spokojnym, pewnym siebie uśmiechem ludzi, którzy wiedzą, czego chcą. Pogoda dziś okropna, rzucił, zerkając na szybę, po której spływały krople. Typowy listopad, odpowiedziała Joanna, poprawiając włosy. Ale ja akurat lubię deszcz. Ma w sobie coś uspokajającego. Serio? Większość ludzi narzeka. Marcin ugryzł kanapkę i popatrzył na nią z zaciekawieniem. Może po prostu pasuje do tego, co się dzieje w środku człowieka. Wzruszyła ramionami. Przyglądał się jej chwilę dłużej, jakby chciał zrozumieć, co kryje się za tym zdaniem, ale zmienił temat.
Słyszałem, że skończyłaś duży projekt z niemieckimi partnerami. Gratulacje. Dzięki. Poczuła ciepło, którego tak brakowało jej ostatnio w pracy.
Było ciężko.
Ale opłaciło się. Pewnie marzysz teraz o urlopie? O, tak, rozmarzyła się. Chciałabym gdzieś, gdzie nie pada. Może Hiszpania, może Grecja. Wyobrażasz sobie? Słońce, morze, zero telefonów. Raj, zaśmiał się. Ja wolę góry. Cisza, tylko ty i natura. Lubisz samotność? Zapytała, unosząc brwi. Nie do końca. Czasem po prostu trzeba uciec od zgiełku. A ty? Joanna milczała chwilę. Jeszcze niedawno odpowiedziałaby bez wahania. W duecie, w Paryżu, na Santorini. Ale teraz? Zależy od towarzystwa, odparła w końcu ostrożnie. Marcin chciał coś dodać, ale Joanna nagle spojrzała w stronę drzwi i zamarła. W progu stał Piotr. Wysoki, w idealnie skrojonym granatowym garniturze, z siwiejącymi skroniami i tym spojrzeniem, które kiedyś roztapiało lód w jej sercu. Dziś było twarde i zimne. Ich wzrok spotkał się na krótką chwilę. Piotr przeniósł spojrzenie na Marcina, jego twarz stężała, a potem odwrócił się i wyszedł, jakby wszedł tu tylko po to, by coś sprawdzić.
Wszystko w porządku? Spytał Marcin, zauważając, jak Joanna blednie. Tak, wymusiła uśmiech. Po prostu wydawało mi się, że kogoś znam. Marcin kiwnął głową, dopił herbatę, a potem zaproponował. Może w weekend pójdziemy do nowej restauracji na Świętokrzyskiej? Albo na spacer, jeśli przestanie padać? Joanna zamarła na sekundę. Jeszcze przed chwilą ich rozmowa była lekka, ale teraz w głowie miała tylko zimne spojrzenie Piotra. Nie, wyrwało się jej zbyt ostro. To znaczy, mam już plany. Rozumiem, powiedział bez urazy, ale w jego oczach czaiło się pytanie. Joanna odwróciła wzrok. Była w związku, a przynajmniej tak jej się wciąż wydawało. Joanna długo stała przed ciężkimi, drewnianymi drzwiami z tabliczką Piotr Majewski, dyrektor zarządzający. Serce waliło jej jak oszalałe. W końcu cicho zapukała, a gdy nie usłyszała odpowiedzi, weszła. Piotr siedział za masywnym biurkiem wpatrzony w ekran laptopa. Nie podniósł wzroku, gdy weszła. Po co przyszłaś?
Zapytał chłodno, stukając palcami w klawiaturę.
Chciałam porozmawiać o tym, co się stało w kawiarni, odparła, starając się brzmieć spokojnie. Dlaczego tak nagle wyszedłeś? Bo miałem ważną sprawę. Jego ton był lodowaty. Joanna obeszła biurko, kładąc dłonie na jego ramionach. Zawsze reagował na jej dotyk. Dziś jednak jego mięśnie były twarde jak kamień. Myślałam, że może jesteś zazdrosny, szepnęła, pochylając się do jego ucha. Joanna, przestań! Odtrącił jej ręce i spojrzał na nią z obojętnością. Chcę, żebyś zrozumiała jedno, to koniec. Słowa uderzyły ją jak policzek. Co? Ledwie wydusiła. Nie będziemy się już spotykać i... Odchrząknął. Muszę cię zwolnić. Zwolnić? Jej głos podniósł się automatycznie. Za co? Za to, że granica między życiem prywatnym a zawodowym została przekroczona, powiedział bez cienia emocji. Lepiej, żebyś poszukała nowego miejsca. Joanna czuła, jak uginają się pod nią nogi. Wyszła z gabinetu, ledwie powstrzymując łzy.
W łazience przy umywalce
poprawiała makijaż, gdy usłyszała głos Renaty Pawlak z księgowości, rozmawiającej przez telefon. Tak, widziałam, jak wyszła od Piotra. Cała we łzach. W sumie to dziwne, że to trwało tak długo. Joanna zastygła. Więc wszyscy wiedzieli. Kiedy wyszła na korytarz, wpadła niemal prosto na Agnieszkę Baran z działu sprzedaży. Wysoka blondynka w obcisłej sukience zatrzymała się z triumfalnym uśmiechem. Och, Joanna! Zawołała przesłodzonym tonem. Wyglądasz, trochę na zmęczoną. Coś się stało? Nie twoja sprawa, rzuciła Joanna, próbując ją wyminąć. Agnieszka jednak zagrodziła jej drogę. Wiesz, czasem w pracy trzeba zrobić miejsce dla kogoś, kto potrafi docenić pewne zalety szefa. Joanna poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Nie wiesz, o czym mówisz. Oj, wiem, wiem. Agnieszka uśmiechnęła się szerzej. Teraz to ja mam pełne ręce roboty w gabinecie Piotra. Joanna odeszła bez słowa, ale w środku kipiała.
Z godziny na godzinę widziała, jak Agnieszka coraz częściej znika w gabinecie dyrektora. W czwartek drzwi były zamknięte przez 1,5 godziny. W piątek sytuacja się powtórzyła.
Kiedy Agnieszka wyszła, włosy miała lekko rozwiane, a szminka była rozmazana. Joanna poczuła, jak w gardle rośnie jej gula. Dość, szepnęła do siebie. Podniosła się od biurka tak gwałtownie, że krzesło uderzyło w ścianę. Ruszyła szybkim krokiem w stronę gabinetu. Nie pukała. Wpadła do środka.
Widok uderzył ją jak zimna woda. Agnieszka siedziała na kolanach Piotra. Jego ręce obejmowały ją w pasie, a usta dotykały jej szyi. Na ich twarzach pojawiło się zaskoczenie. Joanna! Piotr poderwał się, poprawiając koszulę. Co ty wyprawiasz? A co ty wyprawiasz? Jej głos drżał z wściekłości. Tak się załatwia sprawy służbowe? Agnieszka uniosła podbródek. To nie twoja sprawa. Jeszcze jak moja. Joanna podeszła bliżej. Powiedz jej, Piotr, co obiecywałeś mi przez miesiące.
Joanna, dość, warknął Piotr. Dość? Uniosła rękę i wymierzyła mu siarczysty policzek. Echo uderzenia odbiło się od ścian gabinetu. Za wszystko, co zrobiłeś! Piotr stał z szeroko otwartymi oczami, trzymając się za policzek. Joanna odwróciła się na pięcie i wyszła, trzaskając drzwiami. Joanna siedziała przy biurku, próbując skupić się na ekranie komputera, kiedy w drzwiach pojawiła się Magdalena Król, sekretarka Piotra. Zwykle pewna siebie i uśmiechnięta, tym razem wyglądała na skrępowaną. Joanna, zaczęła cicho. Mam coś od dyrektora. Podała jej teczkę z dokumentami. Joanna już po pierwszej stronie wiedziała, co to jest. Wypowiedzenie. Powód: naruszenie zasad etyki i dyscypliny pracy. Rozumiem, powiedziała sucho, choć w środku czuła, jak zaciska jej się gardło. Magdalena zawahała się. Przykro mi, wiem, że byłaś dobrą pracownicą. Joanna skinęła głową i wstała. W korytarzu, tuż przed windą, stanęła naprzeciwko Agnieszki Baran.
Ta patrzyła na nią z wyraźnym rozbawieniem. Słyszałam, że już po wszystkim, powiedziała, jakby komentowała pogodę. Wiesz, Joanno, w dzisiejszych czasach trzeba umieć zadbać o swoją pozycję. Nawet kosztem innych? Zapytała zimno Joanna. Ja tylko korzystam z okazji, wzruszyła ramionami Agnieszka. Ty też kiedyś miałaś swoją.
Joanna poczuła, że jeśli zostanie w tym korytarzu choć minutę dłużej, powie lub zrobi coś, czego będzie żałować. Ominęła ją i wróciła do swojego pokoju. Pół godziny później kartonowe pudełko z jej rzeczami stało już na biurku. Ulubiony kubek, notatnik, parę ramek ze zdjęciami. Z każdym przedmiotem wiązały się wspomnienia. Teraz wszystkie wydawały się gorzkie. Kiedy wyszła z biura, od razu sięgnęła po telefon. Wybrała numer Elżbiety Michalskiej. Ela, jej głos drżał. Możemy się spotkać? Co się stało? Elżbieta od razu wyczuła, że coś jest nie tak. Piotr mnie wyrzucił. Boże, Joanno. Dobra, słuchaj, spotkajmy się w Tropikanie za godzinę.
Jej ton był zdecydowany. Bar w centrum Warszawy był miejscem, do którego chodziły od lat. Joanna weszła i od razu zobaczyła przyjaciółkę w rogu sali. Elżbieta wstała i objęła ją mocno. Opowiadaj, powiedziała, kiedy usiadły. Joanna zaczęła od kawiarni, potem kłótnia w gabinecie, Agnieszka i wreszcie wypowiedzenie. Elżbieta słuchała z rosnącym gniewem. Wiedziałam, że to się źle skończy, powiedziała ostro. Ale żeby wyrzucić cię w taki sposób, ten człowiek jest skończony. Myślałam, że coś dla niego znaczę. Joanna upiła łyk drinka, który przed chwilą im przyniesiono. I odrzucałam innych, żeby tylko być z nim. Jakich innych? Zapytała Elżbieta. Był taki Marcin z IT. Zaprosił mnie ostatnio na kolację. Powiedziałam, że jestem zajęta, a tak naprawdę czekałam na telefon od Piotra. Elżbieta uniosła brew. To może pora przestać czekać na tych, co nie są ciebie warci. Chcesz, żebym napisała do Marcina? Joanna uśmiechnęła się krzywo. A czemu nie? Najwyżej nie odpiszę, ale przynajmniej spróbujesz. Joanna przez chwilę patrzyła w ekran telefonu, szukając jego kontaktów w firmowym komunikatorze. Ku jej zaskoczeniu wciąż działał. Jest, powiedziała cicho. Zapiszę numer. I napisz coś, nalegała Elżbieta. Nie dziś. Joanna wcisnęła zapisz i odłożyła telefon. Najpierw muszę ochłonąć. Dobrze, ale obiecaj, że nie będziesz się cofać do tego, co było, odparła przyjaciółka, stukając się z nią kieliszkiem. Joanna skinęła głową. Może faktycznie trzeba zacząć od czegoś nowego, ale dziś chciała tylko zapomnieć. Joanna obudziła się z pulsującym bólem głowy i suchością w ustach. Słońce wdzierało się przez zasłony bez litości, potęgując dyskomfort. Spojrzała na telefon. 9:45. Kilka nieodebranych połączeń od mamy. Westchnęła ciężko i wstała, czując, jak nogi są ociężałe po wczorajszym wieczorze w Tropicanie. Potrzebowała oddechu, zmiany otoczenia, czegokolwiek, co pozwoli jej wyrwać się z tej spirali.
Chwyciła telefon i wybrała numer. Joasiu, wszystko w porządku? Głos Teresy Zielińskiej był pełen troski. Mamo, chyba muszę przyjechać. No to przyjedź, tata będzie się cieszył, odpowiedziała bez wahania. Zrobię twoje ulubione pierogi z jagodami. Będę za kilka godzin, obiecała Joanna i odłożyła telefon.
Spakowała kilka rzeczy do torby, a po drodze kupiła butelkę wody i mocną kawę na wynos. Wrocław czekał, a potem już tylko droga przez las do rodzinnej wsi. Jechała krętą trasą, kiedy zauważyła na poboczu drobną postać. Dziewczynka w różowej kurtce stała skulona, trzymając plecak. Było coś w jej spojrzeniu, co sprawiło, że Joanna zatrzymała samochód. Hej, wszystko w porządku? Spytała, wychylając się przez okno. Zgubiłam się, odpowiedziała cicho dziewczynka, a właściwie uciekłam. Joanna wysiadła i kucnęła na jej wysokości. Jak masz na imię? Klara. A gdzie mieszkasz? Niedaleko, ale nie chcę tam wracać, spuściła wzrok. Może cię podwiozę, a po drodze opowiesz, co się stało, zaproponowała Joanna, otwierając drzwi pasażera. Klara długo milczała. W końcu odezwała się cichym głosem. Rodzice się kłócą. Cały czas. Wczoraj tato krzyczał tak głośno, że uciekłam. Joanna poczuła, jak ściska ją w gardle. Czasem dorośli robią głupie rzeczy, ale to nie twoja wina. Dojechały do małej stacji benzynowej. Joanna wysiadła, żeby zapłacić za paliwo i kupić Klarze sok. Za ladą stał mężczyzna po 50 z wąsami i ostrym spojrzeniem. Skąd pani ma to dziecko? Zapytał nagle, patrząc za Joannę w stronę samochodu. Znalazłam ją przy drodze. Chciałam... To córka Tomasza Borowskiego, przerwał, ściszając głos. Lepiej, żeby pani natychmiast zadzwoniła. Kim on jest? Spytała ostrożnie. Lepiej nie pytać. Cała okolica wie, że ma swoje sposoby. Joanna poczuła nieprzyjemny dreszcz. Chciała szybko wracać do auta, ale wtedy usłyszała dźwięk silników. Z dwóch stron drogi podjechały czarne suwy na przyciemnianych szybach. Z pierwszego wysiadł wysoki mężczyzna w czarnym płaszczu, twarz miał kamienną, spojrzenie twarde. Klaro! Zawołała dziewczynka, w samochodzie uniosła głowę. Do mnie! Klara pobiegła w jego stronę, a on przyciągnął ją do siebie i schował za plecami. Potem przeniósł wzrok na Joannę. A pani to kto? Joanna, chciałam tylko... Zaczęła, ale nie zdążyła skończyć. Dwóch mężczyzn w garniturach podeszło z obu stron, chwytając ją za ramiona. Szef chce z panią porozmawiać, powiedział jeden, otwierając tylne drzwi suwa. Nie mam nic do... Joanna próbowała się wyrwać, ale uścisk był zbyt mocny. Wepchnęli ją do środka, a drzwi zatrzasnęły się z głuchym dźwiękiem. Silnik ryknął i samochód ruszył w nieznanym kierunku. Samochód z Joanną na tylnym siedzeniu wjechał przed żelazną bramę, która zamknęła się z głośnym szczękiem.
Przed nimi rozciągał się szeroki podjazd, a na jego końcu stał okazały dom z kolumnami, przypominający małą rezydencję. Drzwi otworzył sam Tomasz Borowski.
Proszę, wskazał ręką do środka, nie patrząc jej w oczy. Joanna weszła ostrożnie. W salonie panował przepych. Ciężkie meble, kryształowy żyrandol, na ścianach obrazy przedstawiające polowania. Tomasz usiadł w fotelu i skinął na nią. Wie pani, że zabieranie cudzych dzieci to poważna sprawa? Zapytał spokojnym, ale groźnym tonem. Nie zabierałem, odpowiedziała od razu. Znalazłam ją na poboczu. Była przerażona. Chciałam odwieźć w bezpieczne miejsce. Tomasz zmrużył oczy. Już miał coś powiedzieć, gdy jeden z jego ludzi wszedł do pokoju z telefonem. To do pana, jakaś Teresa Zielińska. Tomasz drgnął, jakby usłyszał nazwisko z innego życia. Wziął telefon. Pani Tereso? Tak, to ja. Jego ton zmienił się z oschłego na niemal ciepły. O Boże, to pani córka? Nie wiedziałem.
Joanna patrzyła, jak na jego twarzy pojawia się półuśmiech, a w oczach coś miękkiego.
Pani Tereso, proszę się nie martwić. Zaraz ją odwieziemy. Zakończył rozmowę. Odłożył telefon i spojrzał na Joannę zupełnie inaczej. Pani mama była moją nauczycielką polskiego, cierpliwa, chociaż ja nie byłem łatwym uczniem. Domyślam się, odparła chłodno. Przepraszam za to całe zamieszanie. Wstał. Odwiozę panią osobiście. Podjechali pod dom rodziców Joanny późnym popołudniem. Teresa wybiegła na ganek, a Kazimierz wyszedł zaraz za nią. Joasiu, nic ci nie jest? Mama objęła ją mocno. Wszystko dobrze, mamo, odpowiedziała, choć wciąż czuła w sercu niepokój. Tomasz podał rękę Kazimierzowi, a potem spojrzał na Teresę z uśmiechem. Pani profesor, pamięta pani, jak w szóstej klasie ukryłem w klasie żabę? Pamiętam, Tomek. Prawie przyprawiłeś mnie o zawał, zaśmiała się mama. A teraz słyszę, że rządzisz całą okolicą? Czasy się zmieniły, odparła, potem skinął głową Joannie.
Jeszcze raz przepraszam.
Następnego dnia około południa ktoś zapukał do drzwi. Joanna otworzyła i zobaczyła Tomasza, trzymającego ogromny bukiet czerwonych róż. Dla pani, powiedział. I dziękuję, że wtedy zatrzymała się pani przy Klarze. Mało kto by tak zrobił. To było oczywiste, odpowiedziała, biorąc kwiaty. Chciałbym zaproponować pani coś nietypowego. Klara bardzo się do pani przywiązała, mówiła o pani cały wieczór. Może zostałaby pani jej nianią. Mieszkanie i wynagrodzenie gwarantuję. Joanna zawahała się. To poważna decyzja. Wiem, ale myślę, że obie na tym skorzystacie, powiedział spokojnie.
Wieczorem usiadła z rodzicami przy kuchennym stole. Rozmawiali długo, a mama powtarzała: Czasem nowe życie przychodzi wtedy, kiedy najmniej się go spodziewasz. Kilka dni później Joanna przeniosła się do domu na wsi. Pokój z widokiem na ogród, śmiech Klary dobiegający z podwórka, zapach świeżego chleba z pobliskiej piekarni – wszystko to sprawiało, że czuła się bezpieczna pierwszy raz od dawna. Stała na ganku, patrząc, jak słońce zachodzi za lasem. Wiedziała, że zamyka pewien rozdział, ale też otwiera nowy. Spokojniejszy, może szczęśliwszy. I po raz pierwszy od miesięcy poczuła, że naprawdę jest tam, gdzie powinna. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw lajka, napisz w komentarzu, co o tym myślisz i koniecznie zasubskrybuj, bo najlepsze dopiero przed nami.